Witajcie na tym oto naszym pięknym Minecraftowym kanale. Dzisiaj jesteśmy w grze TNT Game, a ze mną jest Pioterek.
Ja mam.
Dobra, w takim razie zaczynamy. Zaczynamy. Dobra, jesteśmy w naszej gierce. Piotrek potwierdza.
Nie.
Aha. No to jesteś hamem.
A to
Dobra. O kuźwa, kuźwa, kuźwa. Horrendna laska. Nie lubię kobiet.
jaka?
Co?
Czemu?
Bo przez nią spadłem.
Gdzie?
Na niższy poziom o jeden.
Jestem na samym dole, przebiegam tam.
Aha, to dlatego ci nie widzę nigdzie.
No. Dlatego, chyba.
Piotrek mnie opuścił. Pion.
Bo tak, nie lubię.
Aha.
Tam zmuszony do nagrywania.
No tak, zmuszam go, inaczej go nie karmię.
Te alimenty płaci.
Ała.
Dwa piór.
O kuźwa, wiesz co? Spadłem.
A, zginął Bambik.
Aha. I nie mam fałdolców, łe.
Bo nie masz Fortnite.
No właśnie, a ty masz?
Mam.
Aha. Okej, jestem jedyną osobą bez Fortnite'a. Jak coś widzowie...
Bez niczego, bez mózgu nawet.
Aha. Jak coś widzowie, ja patrzę się jego oczami, ja w ogóle nie gram, to jest on teraz gra. Pokaż widzom, jak grasz. Ała.
Co mam robić?
Nie wiem.
Ciekawego.
Na razie to tylko chodzi z tego, co widzę. I spadłeś.
Przestałem biegać.
Jak mogłeś. Jesteśmy w drugiej rundzie. Piotrek też potwierdza. Dobra. Zobaczymy, kto teraz zginie pierwszy. No, wiadomo, że to ja. Tak, chyba...
Twoje więzienie.
Co?
To jest twoje więzienie, tylko tyle.
Jestem skazany na ciągłe przegrywanie, kuźwa.
Bo jesteś bambikiem i tyle.
To nie moja wina, że nie mam fałdolców.
A ja mam.
Aha.
Chyba. Albo nie mam.
Dowiemy się z czasem.
Nie wiem.
Dobra. Ui, ja już spadłem. Jest fajnie. <gasps> Ktoś zaraz zginie. Dobra, wróciłem po krótkiej przerwie.
Good,
Ui. Jak to ci idzie, Piotr?
Git, git. Ty nie chcę ci mówić, że ci dźwięki z tyłu słychać.
Okej. To się da wytłumić. No i zginąłem. Dobra, będziemy obserwować Piotrka, czyli mnie nie będzie słychać.
A tyle było.
O, wystartowaliśmy właśnie grę. Widzowie. Ui. Ja znowu spadłem, a ty, Piotrek?
Zginąłeś?
Nie, jeszcze żyję. Jeszcze.
Bambi. Kłe, kłe.
Jak ci idzie gra?
Nawet chyba git. Albo nie git. Nie wiem.
Zgiń.
Ty.
Ja zginę pewnie przed tobą, znając życie.
O kurde, spadłem. 8.
O, siema. A! Znowu spadłem.
Witam. Też żeś poleciał.
Czy ty... Ta. Patrzyłem, czy nie jesteś na tym samym poziomie co ja.
No tym samym jesteśmy teraz.
A! To się spotkamy za niedługo.
Idziemy do...
Gdzie idziemy?
No ale ty wiesz to czy nie? Nie spotkamy się.
Jeszcze raz. Czemu?
Nie spotkamy się. Bo pierwszy zginiesz.
Nie. Ty pierwszy.
Ty.
Zakład?
Zakład.
Dobra, ale o co?
O.
Spoko.
Okej. Dawaj krzyki już.
Dobra.
Zginąłem i zginąłem.
Zginąłeś?
Nie.
A! Jest tu na ostatnim piętrze.
Dobra, zostaw.
I nie wiem dlaczego mam niestabilne połączenie przez chwilę miałem.
Bo ci nie stać na dobry internet.
Dzisiaj? Wczoraj tobie, dzisiaj mi. No cóż, będzie trzeba się z tym pogodzić.
Bo ci nie stać, bo ty kradniesz internet, a nie kupujesz.
Człowieku, ja mam 2 terabajty internetu jeszcze.
To ty... Mało.
O, cześć!
Niestety, tu jestem.
Aha. Wyprzedziłem cię.
Ale tak zginiesz, ja ci mówię, gwarantuję ci to.
Albo nie.
Albo i tak.
Zobaczymy.
Jej, kuniu. Okej, widzowie, teraz mi się dobrze trzymamy, jak na razie. Kurwa. <laughs> To obserwujemy Pioterka. Aha.
To jest tego debila, jak ta gra.
Okej. Witamy. Kuźwa. Jesteśmy już w trzeciej rundzie właśnie. Łała. Już musiałem zbadać skok. Jak tam ci idzie, Pioterek?
Średnio, bo tu mam 20 tysięcy graczy koło mnie.
Ała. A mnie przycięło. I spadłem.
Zginąłeś. Hehe.
Nie, nie, jeszcze żyję.
Szkoda.
Aha, to wiem, że... Czekaj, wiem, że cykasz tam Co?
Miałeś już nie żyć. To długo się trzymasz.
I tak długo się trzymam. Jeszcze 24 graczy żyje.
No. Dużo jest graczy. Chujowy jesteś.
Aha, no dzięki. Po prostu.
Ja kurwa, ja na samej górze próbuję się utrzymać. Ale się nie da.
A jeszcze na przedostatnim piętrze. I też się nie da utrzymać.
Nie, na którym. Ja jestem. Na którym się...
Kuźwa.
Ładnie. A, zginął czachę.
Ha.
Bambik. Nie umie grać.
To nie moja wina. To wszystko twoja wina. Nie nauczyłeś mnie grać.
Tu problem.
Dobra. W takim razie, widzowie, obserwujemy naszego Pioterka. I jak coś, ja nie będę się odzywać, jak coś on powie, no to powie.
Nie powiem.
Piąta runda, widzowie.
Nie czwarta?
Nie wiem. Najwyżej dodam napisy, które to są rundy.
No najwyżej to czwarta, bo piąta.
Dobra. Toś... Ała. No i znowu spadłem. Ui. Lecimy.
O, nie.
<gasps> Co to było? Ui.
Co to miałem być?
Gość tu sobie przede mną specjalnie... Kurwa. Sorki. Toś...
XD.
<gasps> No nie.
Zginąłeś.
Tak.
<laughs> Bo jesteś bambikiem i nie umiesz grać.
Widzowie, zawsze by... To nie moja wina, że jesteś taki dobry.
Kurde. Jak krótko grałem Minecrafta. Mało gram.
Ta, tylko parę lat.
No parę.
A ja 3 lata.
Naście chyba. Albo parę.
A ja 3 lata.
Prawie tyle co ja. Nie, ja więcej.
No właśnie.
Dwa razy tyle.
Piotrek, kamera cię obserwuje. Padłeś.
Co? Nie, nie wyjdę.
Prawie. Uwaga, obserwuję cię.
To se poobserwuję.
Jedyną Co?
To będzie wygrana ręka, jak mówię. To będzie wygrana ręka, jak mówię.
Albo nie. Jedyną rozrywką ludzi tutaj będzie głównie oglądanie ciebie.
No, bo to jestem fajny. A tu nie.
Ła, ciężko mi ciebie śledzić. Kabel. O chuj.
O shit.
Na samym dole jesteś, brawo.
O shit. To jest piąta runda, chyba. Tak, piąta.
Ta, piątka.
Tak. To, czekaj, wcześniej było 5, teraz 5. To jest coś się nie klei.
Zróbmy tak, że w napisach będą nazwy. <gasps> Kurwa.
Ty się w napisach pomylisz jeszcze jak zawsze.
Ta.
Boże, bambu. Pan. Jak tak można?
<laughs> Nie wiem. Uwierz mi, nie mam żadnego pojęcia. Dobra, obserwuję Piotrusia.
Czemu zawsze będę obserwowany? Ciebie nic nie... Ty w pracy nic nie dajesz. Nie wkładasz do pracy.
Wkładam, jestem kamerą.
Merunem jesteś, kurde, z kamerzystą dosłownie.
No widzisz, zajebista rola. A ty jesteś żywym graczem tutaj. I moim niewolnikiem.
Nie, ja no, ja no czarny.
Zmuszam cię do nagrywania.
Ty czarny. A no tak, no, na alimenty nie dajesz.
<laughs>
Gdzie moje alimenty zapłacić?
Kiedyś będziesz miała alimenty. Za parę lat.
Chyba ciebie coś boli, ja na tylko umrę. Bez pieniędzy.
<laughs> Pamiętaj, że przysługuje ci ileś miesiąc urlopu bezpłatnego.
Albo oddasz naturę, albo lepiej nie chcę.
<laughs> Uwaga, obserwujemy naszego Piotrusia, jak mu idzie. Wygląda jak koks, gra jak noob.
A kto tu gra jak...
Dobra, umierać też trzeba umieć.
Nie trzeba.
Uwaga, patrzymy, jak walczysz tutaj z graczem.
Twoje potem.
Uwaga.
Chłop próbuje to mną zniszczyć.
On cię zabije.
Chciałby tylko.
Heh.
Zamknij mnie zaraz.
Zajebiście ten film będzie wyglądać. Zajebiście to ujęcie będzie wyglądać. Teleportujecie się u mnie. O, też skoczył.
Wiem. Bo chcę mnie zlikwidować. Taka ciota.
Nie udało mu się. O!
Gdzie nie uda.
Kuźwa, jak ci dobrze idzie.
Wiem. I z tym, że mam dwa winy, ale to idzie.
Tss. I kij z tym, że ja za tobą już nie nadążą nawet.
No bo jestem za szybki.
Ta, tylko szkoda, że przez to będą delikatnie.
Ej, goni mnie ten chłop.
Nie, nie goni.
Odpuścił.
Ale chyba ma zamiar cię gonić.
Bambik. Albo spadł.
Nie, cały czas jest.
Cały czas no, goni.
O, spadł.
O, nie elegancko.
No, rychłowczas powiedziałem, ale chuj z tym.
Myślałem, że krzyczy Polska CPU.
Tss.
Ej, co tutaj klina? Co to ma być?
Dobra, wybluruję się. Dodam tu jakiś dźwięk nagły.
Nielegalne.
O, no i spadłeś.
Ja?
Ty, to nie ty? Aha!
Ja żyję.
Mi się wydawało, że spadłeś.
Nie, no, no, ja być good player. I'm better.
Ciekawe jak to na filmiku wygląda.
Dobra.
Ui.
Tragicznie pewnie.
Nie wiem, ale będzie na pewno śmieszne, że ja się patrzę w dół.
Ja długo trzymam, jest git.
Jeszcze 6 osób zostało. 5.
No to jest... No, 6.
5, bo szóstą jesteś ty.
No i trudno, ale 6 osób. Ja to się zaliczam.
Ty jesteś nikim.
A ty, a duchem, czyli nikim.
No w sumie coś robię.
A ja jestem człowiekiem. Co robisz? Nagrywasz mnie z ukrycia.
I tak chujowo cię nagrywam.
W moim własnym domu. Co? Kurwa.
No i zginąłeś. Jesteśmy już przy szóstej rundzie. O kurwa. Kuźwa. Kurde. Oj.
Nie umiesz liczyć chyba, to jest szósta?
Nie wiem, dowiemy się podczas montowania.
Chyba. A
Tak naprawdę.
to. Szósta chyba.
Widzowie, ja schodzę coraz niżej, to nie najlepiej.
A ja coraz wyżej.
Dobra, wróciłem na właściwy...
W górę. Do światła. W stronę światła.
O. Co?
W stronę ciemności poleciałem.
O kurde, szkoda, że nie poleciałeś.
Uwaga, no i Piotruś umarł właśnie. Widzowie. No i zajebiście.
Super, ty też.
Nie, jeszcze żyję.
Ale zginiesz. Dobra, to sobie klątwę i zginiesz.
O! Co ja zrobiłem? Nie zginę tak prędko.
Że zginąłeś.
Ale prawie.
Jesteś noobem, jesteś nikim. Masz dotrwać do top 5 osób.
Nie uda mi się, kuźwa. To mi się nawet w poprzedniej rundzie nie udało.
Ale masz, ja jestem taki dobry, bym dotrwał, ale ja bym spadł w ciemności, nie jasno.
To wszystko twoja wina, że spadłeś. O kurde, to nie... Nie! Dobra, w takim razie widzowie, żegnamy się. Do widzenia!
Nara.
Dobra.